czwartego grudnia na deptaku między budynkiem rektoratu oraz Wydziału Nauk Społecznych już po raz piąty odbył się Kulawy Mikołaj.
To jest akcja, która powstała z inicjatywy naszych studentów, głównie studentów niepełnosprawnych, którzy chcieli przekazać, że mm, niepełnosprawność niczym nie ogranicza. Na początku też były to takie akcje mniejszego kalibru, ale z każdym rokiem robimy to z coraz większym rozmachem i to głównie są pomysły studentów, my tylko staramy się pomóc im je zrealizować. Zdarzają się koncerty, wspólne kolędowanie, i ekstremalne jazdy na wózkach inwalidzkich, czy też próby jeżdżenia schodołazem, takim specjalnym sprzętem po schodach. Staram się, żeby zawsze było ciekawie.
Studenci niepełnosprawni pokazują, że łam, łamią wszelkie bariery, że pokonują je. Pokazują to właśnie dzisiaj, przebierając się za Mikołaja i rozdając prezenty.
To jest akcja, która w kilku słowach powiem Wam, jakby otwiera i przełamuje bariery, żeby ci niepełnosprawni nie czuli się właśnie niepełnosprawni, bo oni są sprawni. Są sprawni inaczej, ale są pełnosprawni. I dlatego robimy takie akcje, wychodzimy do ludzi dosłownie na ulicę, żeby, żeby oni się z tym oswajali, żeby zobaczyli, że ci ludzie normalnie mogą funkcjonować w społeczności studenckiej.
W tym roku na studentów czekało wiele atrakcji, między innymi Teatr Ognia, pokaz drapieżnych ptaków, a także możliwość skorzystania z fotobudki oraz kupienia własnoręcznie wykonanych bombek. Na stoisku A Z S-u można było spróbować swoich sił w jeździe na wózku inwalidzkim oraz na symulatorze wiosłowania.
Moim zdaniem warto się angażować w wszystkie akcje, które promują i sportowo pełnosprawnych i niepełnosprawnych też.
Spragnieni ekstremalnych wrażeń smakowych mieli okazję skosztować smażonych larw drewnojada.
Smakuje jak kurczak.
W niedawno otwartej studenckiej strefie aktywności można było wypróbować egzoszkielet, zaś na dworze czekał sam święty Mikołaj, który nie tylko rozdawał prezenty.
A cały czas tutaj nam podgrzewa atmosferę, klaszczemy, klaszczemy.
Integruje niepełnosprawnych z pełnosprawnymi.